Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale po dłuższej przerwie bez filmu, no ale jutro potężna gala, jedna w ogóle z najlepszych gal w historii, także oczywiście jestem. No i oczywiście już zamieszanie od kilku dni, tak doskonała rozpiska nie mogła się utrzymać na nogach, no i już doszły nas tutaj dwie roszady w tych kluczowych pojedynkach. Ja oczywiście skupię się na tej, powiedzmy, głównej karcie walk, tam jest jeszcze kilka pojedynków, ale to raczej są zapchaj dziury. Jakby komuś się przedłużała, nie wiem, rozgrzewka, czy którejś z walk by tutaj się nie wpasowywała w grafik, no to wtedy tamte pojedynki mogą się pojawić kompletnie nieznaczące, natomiast to jest prawdziwa główna karta, no już po gwiazdkach widzicie, <clears throat> co tutaj się będzie działo, natomiast od początku kilka dni temu pojawiła się informacja, że Shakur Stevenson stracił rywala, Floyd Sheffield musiał wycofać się z pojedynku. Wielka szkoda, natomiast dosyć szybko już pojawiały się głosy, że Josh Padley może go zastąpić i tak też się okazało. Powiem tak, ta strata to nie była jakaś... Oczywiście zawsze fajnie Shakura Stevensona zobaczyć w takim pojedynku, natomiast mimo jego klasy, no to nie ma na tyle efektownego stylu walki też Shakur Stevenson, aby to dla niego ludzie wykupywali tak dużą galę, więc oczywiście będzie, będzie z innym rywalem i to nie jest jakby jakiś wielki minus tej gali. Oczywiście zawsze wolimy mieć zawodników, którzy byli awizowani, zawodników w pełni przygotowanych, no ale wiadomo, przy takiej gali praktycznie zawsze musi się coś wydarzyć. No ale problem, który pojawił się wczoraj, no to wydawał się już znacznie poważniejszy, ponieważ zaczęły docierać informacje o tym, że Daniel Dubois jest chory. Taka pojawiła się oficjalna informacja i nie wiadomo, czy wystąpi. No i to też jest o tyle zaskakująca sytuacja, że jeszcze w środę, kiedy pojawił się na media treningu, no nie było kompletnie widać po nim, żeby, żeby coś mu było, nie było tam żadnych problemów. No, no po prostu był, widać, widać było, że jest zdrowy i przygotowany. Nagle w czwartek wieczorem gruchnęła informacja, że Daniel Dubois jest chory i od razu zostało postawione pod znak zapytania, czy zawalczy. Co mogło się wydarzyć w tak krótkim czasie? Czy to nagle pojawiła się jakaś infekcja? Bardziej bym celował być może w jakieś poważne zatrucie pokarmowe, być może, a być może jest coś, o czym po prostu nie wiemy, być może coś jest ukrywane, czy to będzie dogłębnie sprawdzane, to zobaczymy. Zawsze jak są takie dziwne, szybkie, tajemnicze komunikaty, no to przyzwyczaiło mnie życie, że coś za tym może się kryć. Także no zobaczymy, czy, czy będą tutaj, czy być może organizatorzy o tym wiedzą, ale też jakby <clears throat> nie chcą tutaj pewnych rzeczy zdradzać, nie wiem. W każdym bądź razie, jak zacząłem słuchać, jakie nazwiska są proponowane do walki z Parkerem, no to ręce mi zaczęły opadać, bo tu się pojawiał Okolie, na przykład tu się zaczęli pojawiać zawodnicy, których w ogóle nie ma nawet w czołówce wagi ciężkiej. Ciężko też o samym Okolie mówić, że jest w tym momencie czołowym zawodnikiem <laughs> wagi Ciężki on oczywiście tutaj w BoxRecu jest, no ale jak wiecie, BoxRec jest skomplikowany, jeżeli chodzi o te przeskoki kategorii wagowych. No i tak realnie ciężko było znaleźć. Oczywiście można było kombinować, można było robić takie kombinacje, których nie lubię, czyli na przykład rozbić inną walkę, spróbować tutaj czy Zhanga, czy Kabayela, ale to, to, to nie był dobry pomysł, bo by się nam rozsypała kolejna walka. U F C na przykład tak ostatnio zrobiło i uważam, że na tym straciło. No i oczywiście pojawił się ten, który musiał się pojawić, człowiek, który wyzwań nie odmawia, człowiek, który jest uważany za jednego z najgroźniejszych, a że Parker też oczywiście nie pęka na robocie, to Martin Bakole. Jego udało się namówić do tego pojedynku, zrobiły to pewnie dolary szejków, których pewnie dużo trzeba było posypać. Martin Bakole ostatnią walkę stoczył chyba z Jaredem Andersonem w sierpniu, o ile dobrze pamiętam, więc teraz no taki najwyższy czas gdzieś na kolejny pojedynek, więc mam nadzieję, że jest przynajmniej solidnie przygotowany. Gdzieś Bakole czuje, że to może być w tym momencie jego czas, więc wierzę w to, że on cały czas jest w miarę dobrze przygotowany, także uważam, że jest to najlepsza opcja. Jeszcze lepszą, oczywiście nie życzymy nikomu choroby, ale <laughs> jeszcze lepszą opcją byłoby, gdyby to Parker wypadł z tej walki wieczoru i byśmy dostali walkę Dubois Bakole, bo przyznam, że jeżeli ja bym miał wskazać taki naj, największy dreszczowiec, jaki możemy zobaczyć w tym momencie w wadze ciężkiej, gdzie naprawdę trzeba by było w kaskach siedzieć w pierwszych rzędach, to właśnie Bakole Dubois jest takim pojedynkiem, ale uważam, że to jest najlepsze zdecydowanie zastępstwo, jakie mogło się pojawić i też realne, no bo jak patrzymy na tą czołówkę, no to Kabayel z Zhangiem, no musielibyśmy rozsypać walkę, Usyk <laughs> nie wziąłby walki kilka dni przed, podobnie zresztą Joshua, no Tyson Fury oficjalnie emerytura, zobaczymy, jak to będzie. Okoli to dla mnie byłby po prostu słaby rywal dla Joe Parkera, to, to by po prostu, to, to by nie pasowało do tej gali, więc Bakole był jedynym idealnym rywalem, który tutaj <clears throat> może godnie zastąpić Daniela Dubois, więc z tego zastępstwa się cieszę i przyznam, że odetchnąłem z ulgą, bo <clears throat> jak słyszałem też te inne nazwiska, to, to naprawdę nie wierzyłem w to, że to może się wydarzyć. Także BoxRec wciąż uważa, że jest to pięciogwiazdkowa walka. Ja też się z tym zgadzam. Kto jest faworytem w ogóle tego pojedynku, bo to jest ciekawe. Ciekaw jestem, jakby się kształtowały kursy, gdyby tu był pełny obóz przygotowawczy. Też dla mnie jest trochę zagadką, w jakiej formie jest Bakole. Natomiast no, <clears throat> mam nadzieję, że w dobrej. Gdyby to był pełny obóz przygotowawczy, to przyznam, że nawet dla mnie Bakole byłby faworytem tego pojedynku. Ja mimo wszystko stawiam na niego, życzę mu zwycięstwa, bo też uważam, że o ile cenię Parkera za to, jak jest solidnym pięściarzem, jak całą karierę podejmuje wyzwania z tymi najlepszymi, tak jednak kibicuję tutaj Bakole, bo myślę, że jemu można zorganizować zdecydowanie więcej takich hitowych, ciekawych pojedynków. No i też należy mu się to, naprawdę mu się to należy. Jest zawodnikiem, który przez długi czas był unikany przez tych najlepszych, bo jest straszliwie Niebezpieczny, a nie miał jakiejś ogromnej rozpoznawalności i to jest jego szansa. Czy będzie w, stale, w stanie Bakole? Przede wszystkim, gdyby on był dobrze przygotowany, perfekcyjnie przygotowany do takiego pojedynku, to myślę, że miałby szansę powtórzyć to, co zrobił Joyce, czyli tak długo obijać Parkera, żeby w końcu go złamać. Myślę, że tu to złamanie mogłoby nastąpić szybciej. A tak jest tutaj mocne pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, natomiast nie ukrywam, no moja sympatia jest po stronie Martina Bakole i mam nadzieję, że on zwycięży ten pojedynek. On i tak zapowiada się świetnie. Oczywiście Parker będzie musiał zmodyfikować trochę tą swoją taktykę i podejrzewam, że być może w jego wykonaniu ten pojedynek może być nieco, może nie ociężały i ospały od początku, ale na pewno będzie troszeczkę unikania walki, liczenia na kontry. No on bierze pod uwagę to, że nie jest gotowy być może Bakole na długi dystans, no i tutaj ta jego szansa od połowy walki w największym stopniu powinna się pojawić. No tak czy siak Bakole będzie napierał od początku, bo wie, że raczej ta pierwsza część pojedynku, on ma też taką naturalną zdolność wyprowadzania tych mocnych uderzeń z takiego dużego luzu. To też zawsze sprawia, że tej energii nie wytraca tak dużo, mimo że w tych uderzeniach jest potężna moc i, i na to liczę, że tutaj w ten sposób uda się przełamać Parkera. Jeżeli chodzi w ogóle o całą rozpiskę, jak ona się już teraz kształtuje, oczywiście skupiając się na tych najważniejszych pojedynkach, pomijając te, które są na początku, no wygląda to świetnie. Oczywiście Shakur Stevenson myślę, że zwycięży. Bardzo ciekawy pojedynek Joshua Buatsi kontra Callum Smith. Jest faworytem tego pojedynku, z tego co widzę Buatsi. Też jestem fanem jego talentu. Natomiast pamiętajmy, że Callum Smith, jeżeli przegrywał, no to przegrywał z absolutnie znakomitymi zawodnikami. To są porażki przecież z Canelo Alvarezem i, i z Arturem Beterbijewem, także no tutaj będzie miał Buatsi bardzo ciężkie zadanie i myślę, że takim zdecydowanym faworytem aż nie jest. Tutaj spodziewam się kapitalnego starcia. Zhang kontra Kabayel, czyli Kabayel, który wdarł się tutaj przebojem do wagi ciężkiej i, i przyznam, mnie też mocno zaskoczył w tych ostatnich pojedynkach, ale czy będzie w stanie tego kolosa przełamać? No, sprawił dużą niespodziankę na pewno. Sprawił dużą niespodziankę Kabayel, pokonując, pokonując w bardzo dobrym stylu w ostatnim pojedynku Franka Sancheza. Też no, dziwnie Frank Sanchez wyglądał w tym pojedynku, do dzisiaj nie słychać, żeby tam był jakiś uraz. Być może nie miał swojego dnia, być może po prostu troszeczkę go wszyscy przeszacowaliśmy. dwudziestego drugiego także wraca on zresztą na ring w Meksyku, natomiast no, Kabayel odniósł bardzo cięż-, bardzo cenne zwycięstwo, wcześniej też pokonanie Mahmudowa w znakomitym stylu, także ten zawodnik naprawdę uczynił nieprawdopodobny progres, ale mimo wszystko też w tej walce jest młodszy oczywiście, natomiast przyznam, że te atuty, które ma, on też ma bardzo szybkie ręce, podobnie zresztą jak Zhang, szczególnie Zhang w tej pierwszej połowie walki, tam jest zdecydowanie większa siła, ale też te ręce są bardzo szybkie i też nie zdziwię się, jak Kabayel się tutaj na coś mocnego może nadziać. Naprawdę tutaj spodziewam się kapitalnego pojedynku od pierwszej rundy. Też Kabayel na początku tej swojej kariery nie był takim zawodnikiem agresywnym, który narzuca swój styl walki od razu, teraz to robi i to ma bardzo dobre, wymierne efekty, więc ja tu się spodziewam naprawdę bombardowania, ale faworytem walki jest, widzę, Kabayel, a tutaj też węszę, że może być no, niespodzianka według bookmacherów, powiedzmy, bo dla mnie tu szanse są blisko pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale myślę, że Zhang jest w stanie Kabayela znokautować. Ortiz kontra Madrimow, kolejna walka, która zdecydowanie zasługuje tutaj na pięć gwiazdek. Minimalnym, nieznacznym faworytem booków jest Ortiz, natomiast tutaj absolutnie bym nie wskazywał faworyta, bo po tym jak Madrimow zaprezentował się w tej walce z Terencem Crawfordem, to tutaj w żadnym starciu nie można go lekceważyć. Adames kontra Cheras, to tu dla mnie Cheras jest faworytem tego pojedynku. I co nam tu jeszcze zostało oprócz main eventu? Chyba już wszystko obgadane. Beterbiev kontra Bivol. No cóż, tu sobie sprawdzę kursy, bo jeszcze ich nie widziałem. Ten pierwszy pojedynek ultra zacięty i kursy też nam wskazują na to, że no tak jak się spodziewałem, jeden osiemdziesiąt do dwóch faworytem Beterbiev. Przyznam tak, bardziej podoba mi się styl Dimitria Bivola. Czy, czy ten wynik kontrowersyjny jest pierwszej walki? Przyznam, że kilka razy sobie analizowałem i no można to tak oczywiście zostawić, natomiast nie ukrywam, że po końcowym gongu spodziewałem się, że raczej to Bivol zostanie ogłoszony zwycięzcą, ale wydaje mi się, że w tym rewanżu może dopiąć swego i coś tak mi się wydaje, że zakręcimy się w okolicach remisu, a kto wie, być może właśnie remis lub minimalne zwycięstwo Biwoła. Świetna karta, oczywiście też duży plus tutaj dla naszego regionu jest taki, że obejrzymy sobie te walki o takich normalnych godzinach, tak jakbyśmy sobie oglądali klasyczną galę, czy to M M A, czy boksu, więc te godziny są świetne. Trzeba już tutaj dokładnie, nie wiem od której zaczynają się te hitowe walki, gdzieś mignęła mi kilka dni temu dokładna rozpiska, na pewno bez problemu ją znajdziecie na stronach związanych ze sportami walki, ale wydaje mi się, że już gdzieś koło siedemnastej, osiemnastej możecie spodziewać się tych mocnych pojedynków. No do tego nie jesteśmy <laughs> przyzwyczajeni, nie musimy czekać do godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej do tych już ciekawych pojedynków, tylko tutaj naprawdę warto oglądać te ostatnie siedem pojedynków, bo będzie tam jeszcze kilka dodat-, dodatkowych starć, natomiast te siedem głównych pojedynków, no to są po prostu, to mogłyby być dania główne naprawdę większości gal na świecie. Także my też usłyszymy się jutro, bo chcę z wami to wszystko śledzić, także pozdro, do usłyszenia i naprawdę zapowiada się petarda.